Cześć, tu Ewa. Mamy dzisiaj znów filmik z H&M-u. Dzisiaj mam kilka rzeczy, nie wiem, chyba sukienka jest jedna i większość gór. Także może ja najpierw rozpakuję to na wieszaki i zapraszam, zaraz obejrzymy to dalej, jak to wygląda. No to zaczynamy. Mamy tutaj pierwszą szarą bluzę z motywem myszki Miki. Ona jest z kapturem, słuchajcie, w rozmiarze, już patrzę, z M. Powiem Wam, jak ją wyjęłam, super, bardzo mi się podoba. Co prawda to nie jest, może odłożę tą kartkę, to nie jest tak bardzo gruba bluza, ale mimo wszystko, powiem Wam, ten motyw jest bardzo ładny. Przynajmniej ja bardzo lubię myszkę Miki, lubię rzeczy z myszką Miki, a szczególnie bluzy. Może innych rzeczy to tak nie noszę, czasem koszulki jakieś. Już Wam powiem, jaki skład ma ta bluza. Fajnie, bo to jest trochę taka vintage jest ten nadruk, bo lekko jest taka przytarta ta myszka Miki. Już patrzymy na skład. Kaptur, słuchajcie, bo ona tu ma wypełnienie też w kapturze. Ma 100% bawełny, a cała bluza to jest, słuchajcie, 20% poliester i 80% bawełna. Myślę, że jak na H&M to jest lepszy skład niż kiedykolwiek, bo z reguły to było 60% bawełna, 40% poliestru. I już Wam mówię, jaka była cena. Wyjściowa 130, po promocji 65 zł. Przejdźmy do następnej. Następna jest beżowa. Powiedziałam przed chwilą, ile kosztowała. <laughs> Mamy kolejną bluzę. Ta jest tym razem bez kaptura, z tyłu gładka, z przodu napis Harvard. Taki ostatnio bardzo popularny motyw w H&M-ie. Nie wiem, czy w innych sklepach już tak nie zwróciłam uwagi, ale w H&M jest sporo i koszulki, i bluzy, i z kapturem, i bez, i w różnych kolorach. I słuchajcie, kolor beżowy. Mamy tu trochę czerwieni, to jest wkoło tutaj troszkę złoty kolor. Ta jest, bo już sprawdzałam wcześniej skład, tak samo jak ta pierwsza, 20% poliestru i 80% bawełny. Już Wam mówię cenę.
Bluza z nadrukiem jasno-beżowy. Słuchajcie, też była w cenie wyjściowej 130 i po przecenie 65 zł. Kolejną mamy sukienkę, ale powiem tak, jak ją wyjęłam, to patrzę, wygląda jak piżama. Ona już ma, Wam zbliżę może kolor. Widać jest teraz, może lepiej. To jest turkusowy, niebieski, morski, z różem. No taki styl troszkę babciowy, bym powiedziała. Mamy tutaj ściągacz przy rękawach, prosta taka i z tyłu, zobaczcie, jest taka kontrafałda od samej góry do dołu. No na pewno ona nie jest do noszenia tak bez paska, bo będzie wyglądała tragicznie, ale nie wiem, jakieś takie rozmyte te kolory są. Nie wiem, na modelce mi się podobała, więc stwierdziłam, że zaryzykuję. Ta sukienka jest w rozmiarze S. Zaraz sprawdzimy jej skład, ale po dotyku to jest raczej poliester. Już patrzymy. Wiskozy jest 18%. Nie, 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 przepraszam. 18% jest poliamidu, a 82% wiskozy, a w dotyku jest no po prostu taka sztuczna, nie wiem. Dla mnie to jakby to nie było wcale wiskozy, jakby było to 100% poliestrowe, no ale nic. Przejdźmy dalej. Mamy kolejną bluzę. To jest bluza już rozpinana. Taka duża, bo chyba taki rozmiar tylko został, powiem Wam. Długo się nad nią myślałam. To jest MK, ale to jest MK oversize, taki on konkretny. Naprawdę bardzo konkretny. Słuchajcie, zbliżę Wam kod. I co tu więcej o niej można powiedzieć? Sprawdźmy ten skład. A nie wiem, czy zbliżałam Wam kody tych poprzednich, bo to zaraz pokażę. Tu mamy 40% poliestru i 60% bawełny. Właśnie tak jak typowe bluzy są w H&M-ie. Właśnie z takich materiałów. I tutaj mamy bluza, rozmiar M, słuchajcie, ze 100 zł przeceniona na 50. I ja się zakręciłam, powiedziałam, ile sukienka kosztuje, myślę, że też nie. Sukienka była przeceniona ze 140 na 60 zł. I ostatnia rzecz to jest sweterek. Taki ciemnoszary. Na, słuchajcie, takie guziczki złote. Szpic, bardzo prosty. Rozmiar M, proszę numery.
Zaraz sprawdzimy, jaki to skład, ale bardzo miły w dotyku. Nie, myślę, że będzie fajny. Sprawdźmy, jaki skład. Tu jest poliester 52, 4 akrylu, 4 wełny, elastanu i poliakryl. Także skład bardzo słaby. Sukienkę pokazywałam według mnie kot. Chyba tutaj z tej bluzy nie pokazywałam. Zbliżę jeszcze Wam, zobaczcie sobie, jeśli ktoś by szukał. I powiem Wam tak, to są ceny, te, które podaję, to na wyprzedaży, ale te ceny się zmieniają. Oni ciągle teraz, że tak powiem, kręcą tymi cenami, bo bywa, że coś jest tańsze, coś jest droższe, także zależy, w którym momencie kupicie. I jeszcze Wam powiem cenę tego ostatniego sweterka. Z 80 zł był przeceniony na 40. I zapraszam Was do mierzenia. A, buty. Dziękuję, kochanie. Zapomniałam jeszcze o butach, bo stały na samym dole. To są takie sztyblety czarne, podeszwa, taka kolor nie, kauczuku. Tak, coś takiego, proszę, tak wyglądają z gumką z boku. Wysokie, ja noszę rozmiar 39, zaraz sprawdzimy, jak one będą wyglądały na nodze i czy są dobre. Ale powiem Wam, 90% butów, które kupuję w H&M, są w takim rozmiarze, jaki noszę. To trafiło mi się chyba jak do tej pory raz, że były buty, nie, przepraszam, dwa razy zimowe były za duże, a letnie z reguły są za małe. O, tu mam problem z sandałkami, bo zawsze są za małe. Już patrzymy, jaka cena. Sztyblety na platformie, słuchajcie, ze 150 na 90. No to przejdźmy do przymierzania. Mam na sobie tą pierwszą bluzę z myszką Miki. No rozmiar jest według mnie dobry, ale słuchajcie, pierwsze co założyłam, to od razu robię tak. No i co? Nie ma kieszeni. <laughs> Kangurki, która powinna być zawsze w bluzie. Nie wiem, ja co prawda nic nie noszę w tych kieszeniach, ale jakieś takie uczucie, że <laughs> czegoś brakuje. Tył jest gładki. Tak, a tutaj na dole ten ściągacz nie jest jakiś taki obcisły, na luzie. Ja się tutaj jeszcze popatrzę w lustro. Według mnie jest bardzo ładna. Śliczna, mi się podoba taka. <laughs> Zostaje. Idziemy do następnej. Mam na sobie teraz tą beżową bluzę. Jak rękawy mi nie przeszkadzają. Co prawda ściągacze są, wolałabym troszkę ściślejsze. Tak tutaj, to zobaczcie, i to jest rozmiar S. No jest bardzo szeroka, także jakbyście byli zainteresowani, no to ta bluza u mnie nie zostaje, no bo jest za szeroka, to mi się nie podoba. Chociaż ten nadruk mi się bardzo podoba, ale jest to, zobaczcie, ile tu tego miejsca jest. Także za duża. Chyba że ktoś lubi takie bardzo szerokie, obszerne bluzy. Ale to nie dla mnie. Idziemy dalej. Mam na sobie teraz tą różową bluzę. Ona też jest olbrzymia. Już patrzę, to była chyba M-ka.
Długa sukienka, rozpinana bluza, tak, chyba MK. <laughs> Nie wiem, czy nie wyglądam śmiesznie. Naprawdę lubię duże rzeczy, ale no to chyba jest lekka przesada. Kolor jest słodki. <laughs> Ale na lato? Czemu nie? Spodenki to nie będą wystawały, ale to tylko chyba rozpięta. Ja nie będę się tu teraz rozpinać, bo ja mam tylko biustonosz pod spodem. Ale ona już ma kieszenie. <laughs> No, czuję się trochę śmiesznie. <laughs> Idźmy. Mamy ten sweterek w rozmiarze M. Myślę tak, że te guziki, no może takie bardzo biżuteryjne są, ale nie wiem, ja ogólnie wolę takie albo w kolorze takim, jak jest sweterek, albo w kolorze drewnianym, teraz jakiś taki modny. To mi się podoba to zestawienie, ale to nie jest złe. Znaczy ja go kupiłam ogólnie dla kogoś, także ja przymierzam Wam tylko, żeby pokazać i ta osoba też przymierzy i oceni, czy chce go, czy nie. Ale myślę, że za 40 zł super sprawa. I przejdźmy do ostatniej, a nie do ostatniej, mamy jeszcze sukienkę i buty. Mam teraz na sobie tą sukienkę, która ewidentnie wygląda jak piżama, słuchajcie. Ten materiał jest przedziwny, ale znalazłam gdzieś sobie pasek. Zobaczmy, jak to wygląda z paskiem. Chociaż nie sądzę, żeby to cokolwiek tej sukience pomogło. Uwaga, pasek z lumpeksu za 2 zł. Gumkowany, także pasuje objętościowo dla każdego. Rozumiem, że to trzeba jeszcze jakoś tu ładnie ułożyć. No ale to tej sukience według mnie nic nie pomogło. Nie podoba mi się. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu. No chyba, że ktoś lubi taki vibe babciny. Znaczy ja w sumie lubię, ale no chyba te kolory tak się rozmyły w tej sukience, że nie bardzo. Także co tu więcej o niej mówić? Chyba to wszystko. Zaraz przymierzę te buty. Gdzieś tu mam skarpetki. Zobaczymy, czy są dobre. Może nie do tej sukienki, no ale nie będę już się przebierać. Pewne jest, że są dobrze zabezpieczone do transportu, żeby się nie wygniotły. Powiem Wam, jak kupowałam buty z tej serii premium, one są ogólnie jeszcze zapakowane tak ładnie w kartonie. Te to przychodzą w woreczkach foliowych, ale te z linii premium są w kartonikach i zawinięte jeszcze takim czarnym papierem. Nie wiem, czy wsadzę nogę.
Przepraszam, zrobiliśmy przerwę, bo buty ubierałam 3 minuty. Mąż mi pomagał. No, wielkość są dobre, tylko nie można ich po prostu włożyć. No nie wiem, tu jakoś tak strasznie się blokuje. Ja mam bardzo niskie podbicie, także na pewno nie to, że ja mam wysokie podbicie. Po prostu nie, założyć to jest coś strasznego. Chociaż podobać mi się podobają. Nie mogę powiedzieć, że mi się nie podobają, ale tak, kupiłam w Zarze na wyprzedaży buty ze skóry. Jak macie ochotę, zapraszam na następny filmik. I te na pewno odeślę. Tamte kosztowały 150 zł. Te chyba 90, tak jak patrzyliśmy. Także one wyjeżdżają, bo ja nie potrzebuję ludzi do zakładania butów. <laughs> Chciałabym sama to robić. Ogólnie ładne, tylko niefunkcjonalne. No taka jest prawda. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następny filmik. Do zobaczenia, pa!